Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Filiżanka jest o 8 zł droższa od podstawki. Za podstawkę z filiżanką trzeba zapłacić 38 zł. Ile kosztuje filiżanka bez podstawki? Zaczynamy od wypisywania danych. Filiżanka za podstawkę z filiżanką, czyli podstawka plus filiżanka, a nie mamy samej podstawki, to jeszcze podstawka. Dane wypisane, jedziemy. Filiżanka jest 8 zł droższa od podstawki. To już jest jakaś informacja na temat filiżanki. Nie wiemy nic o podstawce, to podstawka jest x-em. Filiżanka jest o 8 zł droższa, czyli 8 plus albo x plus 8. Obojętne, bo to dodawanie, a dodawanie jest naprzemienne. Za podstawkę z filiżanką trzeba zapłacić 38 zł. Ile kosztuje filiżanka bez podstawki? Podstawka to x plus filiżanka, filiżanka to jest x plus 8. I podstawka z filiżanką kosztują 38 zł. I to tyle. Lecimy równanie. Dodajemy do siebie x. Następnie przenosimy wiadomą, czyli cyfrę na drugą stronę. Jak przenosimy przez znak równa się, to zmieniamy znak na przeciwny. Było plus 8, będzie minus 8. Odejmujemy i dzielimy na liczbę przy niewiadomej, czyli na dwójkę, a 30 dzielone na 2 to 15. Ile kosztuje filiżanka bez podstawki? My tutaj, uwaga, wyliczyliśmy podstawkę, bo podstawka jest x-em. Mamy się doliczyć filiżanki, czyli filiżanka to x plus 8, czyli 15 plus 8, a to 23 zł. Czyli filiżanka kosztuje 23 zł. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.